Najważniejszym poleceniem w S Q L-u jest instrukcja select, ponieważ ta jedna instrukcja pozwala Ci analizować dane, to znaczy je wyświetlać i przetwarzać w taki sposób, żebyś widział je tak, jak Ty tego oczekujesz. I w tym nagraniu pokażę Ci absolutnie wszystkie składowe klauzule instrukcji select, czyli dowiesz się, jak wybierać dane do wyświetlenia, jak wskazywać źródło danych, jak filtrować rekordy, grupować je, filtrować grupy, sortować i na koniec ograniczyć liczbę wyświetlanych wyników. Puk, puk. Dzień dobry. Cześć, ja mam na imię Darek i od ponad siedmiu lat pracuję jako programista baz danych i na tym kanale dzielę się z Tobą wiedzą, która pomoże Ci zbudować karierę w I T. To jest kolejny odcinek z serii mini kursu S Q L. W poprzednich dwóch odcinkach omówiliśmy sobie roadmapę i poznaliśmy takie podstawy teoretyczne, które trzeba znać i rozumieć, żeby z bazą danych sobie radzić. Dzisiaj zajmiemy się instrukcją select. Instrukcja select służy tylko i wyłącznie do analizowania danych. To znaczy w S Q L-u można robić wiele rzeczy. Można zarządzać bazą danych, zarządzać uprawnieniami, transakcjami, obiektami, ale i tak dziewięćdziesiąt procent pracy, jaka będzie Cię dotyczyła pracując z S Q L-em, to będzie wykonywanie tej jednej instrukcji. Niech Cię jednak ona nie zmyli, bo polecenie select składa się z wielu części składowych i oferuje bardzo potężne funkcjonalności przetwarzania danych. Ważna jest też rzecz, że to, o czym będę dzisiaj mówił, za chwilę będziemy pisać kod, zadziała w każdej relacyjnej bazie danych. Ja będę działał na bazie Oracle, natomiast to samo, ten sam kod będziesz w stanie wykonać czy to w bazie Postgres, czy S Q L Server. W jednym przypadku pojawią się, pojawi się drobna różnica, ale ja Ci o niej wspomnę i powiem Ci, co musisz zrobić, jak podmienić kod, tak naprawdę jedną linijkę, żeby zadziałała Ci w tych innych dwóch wspomnianych bazach danych. Zapraszam do prezentacji.
Zanim przejdziemy do pisania kodu, chciałbym Ci tylko na tym jednym slajdzie pokazać, jakie możliwości daje instrukcja select, a może, robić w niej możemy bardzo dużo rzeczy. Tutaj mamy przykładowe polecenie S Q L. Za chwilę napiszemy przykładowy kod, gdzie będziemy używać instrukcji select, from, where, group by, having, każdej z nich. Natomiast warto, żebyś naj-, najpierw rozumiał, co tu się dzieje i do czego one służą. A więc pierwsza rzecz jest taka, że jak baza danych wykonuje kod, to pierwsze co robi, to idzie do klauzuli from i szuka źródła danych. Źródłem danych jest tabela, czasami widok, tu czasami też możemy łączyć tabelę i nagram oddzielny odcinek o tym. Więc wskazujemy źródło danych, na przykład, że chcemy czytać dane z tabeli pracownicy. Później możemy dane odfiltrować, no bo może się okazać, że tabela zawiera zbyt dużo rekordów, wierszy. Nie potrzebujemy wszystkich. Na przykład z tabeli pracownicy chcemy wybrać tylko takie rekordy, które dotyczą pracowników z Polski, czyli takich, którzy mają polskie obywatelstwo. Tu ważna rzecz jest taka, że tak naprawdę obowiązkową klauzulą w każdej instrukcji select jest select i from. Ona musi występować zawsze. Jest oczywiście tam wyjątek, Jakbyś chciał na przykład napisać polecenie select pięć, to wszystko, żeby wyświetlić wartość pięć albo samą datę dzisiejszą, to wtedy from nie jest potrzebne, ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, a nawet częściej będziesz widział i select, i from, więc ta klauzula obowiązuje zawsze i trzeba jej obie je pisać. Pozostałe są opcjonalne, w związku z czym nie musisz filtrować na przykład rekordów tabeli, bo może się okazać, że wszystkich potrzebujesz. I teraz po odfiltrowaniu rekordów baza danych, kolejny krok, który może wykonać, jeśli zapiszesz taką instrukcję, jest grupowanie danych. Grupowanie danych polega na złączeniu wielu rekordów w jeden. Na przykład, jeśli mamy w tabeli z pracownikami informację, w jakim dziale pracuje dany pracownik, to mogę na przykład chcieć wyświetlić jakąś informację dla tego działu, na przykład ilu pracowników pracuje w danym dziale albo ile dany dział wydaje na pensję danych pracowników. W związku z czym możemy zgrupować dane. Za chwilę Ci pokażę przykład podobny do tego, który widzisz tutaj. Skoro filtrujemy rekordy, możemy też filtrować grupy, no bo jak już zgrupuję dane dla departamentu i będę miał na przykład informację, ile dany departament, dział wydaje na pensję, to mogę chcieć napisać warunek na zasadzie, no dobra, ja chcę w wynikach tylko te departamenty, które na pensję wydają mniej niż X. No i wtedy jest ta potrzebna instrukcja having. Sortowanie danych, instrukcja order by, ona jest głównie do tego, żeby czytelnie wyświetlić dane, żeby łatwiej było je nam analizować, szczególnie jeśli mam jakiś większy zbiór danych. No i ograniczenie wyników, no bo może się okazać, że na przykład chcemy zobaczyć jedną tylko wartość, interesuje nas sprawdzenie, czy jest choć minimum jeden rekord, który spełnia nasze kryteria i jakby było ich więcej, no to one byłyby zbędne, więc możemy powiedzieć w bazie danych, ej, wybierz na przykład pierwszy rekord albo pierwszych pięć rekordów. Ostatnia rzecz, którą chciałbym Ci tu pokazać, tu zapisałem Tobie kolejność, w jaki baza danych wykonuje instrukcję select. Ona jest ciut inna od kolejności, w jakiej zapisujemy, bo kod piszemy, wiadomo, od góry do dołu, natomiast baza danych dane wyświetla dopiero po tym, jak wskażemy tabelę, odfiltrujemy rekordy, je pogrupujemy, pofiltrujemy grupy, dopiero wtedy ma miejsce wybór przez bazę danych kolumn, które chcemy z tabeli wybrać, bądź zastosowania jakiejś funkcji. Poza tym kolejność wykonywania instrukcji jest taka sama jak jej pisania. Przejdźmy teraz do S Q L Developera, to zobaczymy przykład dla każdej z klauzuli selecta. Kod przygotowałem w taki sposób, żeby działał w każdej bazie danych, czy to będzie Oracle, czy to będzie Postgres, czy będzie S Q L Server, więc możesz go sobie wykonać gdzie chcesz. Oczywiście cały ten kod, skrypt znajdziesz w opisie tego nagrania, będzie link, będziesz mógł sobie pogra-, pobrać ten kod, żebyś go nie, nie musiał pisać. O tworzeniu tabeli też będzie oddzielne, y, nagranie. Na ten moment po prostu mi zaufaj i wykonaj ten kod. To, co się tu dzieje, to usuwamy tabelę transakcji, jeśli by była, a następnie utworzymy, podając listę kolumn, typy danych i tu mamy informację not null, że każda z tych kolumn musi wartość posiadać.
Więc ja to zaznaczę, wykonam i tutaj widzimy, że tabela została usunięta, bo u mnie już istniała, stworzyliśmy ją i zapełniliśmy ją danymi. I teraz jakbym sobie zajrzał tutaj do tabeli z transakcjami, no to widzę, że mam dwadzieścia dwa rekordy z jakimiś informacjami i to nam na dzisiaj wystarczy. I pierwsza rzecz, jak pamiętasz, mam nadzieję, że slajdu, to jest w poleceniu select, jest już klauzula select, która służy do wybrania danych do wyświetlenia. I w selekcie możemy albo podać gwiazdkę, co oznacza, że wybieramy wszystkie kolumny tabeli, w naszym przypadku po prostu te wszystkie kolumny byśmy wybrali, albo możemy po przecinku wyświetlać, wybierać sobie kolumny, które chcemy w dowolnej kolejności. Czyli gdy ja wykonam tą instrukcję, mogę tu kliknąć plusik, mogę zrobić kontrol Enter, to baza danych wyświetliła mi wszystkie kolumny z tabeli transakcje. Widzę, mam dwadzieścia dwa rekordy. Mogę oczywiście sobie wybrać kolumny, które mnie interesują, na przykład I D klienta czy I D pracownika. I to też oczywiście działa. Ja przywrócę gwiazdkę. Tu najmniej w selekcie się dzieje, bo po prostu podajesz gwiazdkę albo listę kolumn. Oczywiście jakbyś chciał wyniki z bazy danych, które wyświetliłeś, możesz w bardzo wygodny sposób pobrać. Możesz kliknąć prawy przycisk eksport i czy to będziesz działał w S Q L Management Studio, P G Admin, w jakimkolwiek narzędziu I D E do bazy danych, w jakiejkolwiek bazie danych, to zazwyczaj prawy przycisk myszy na wynikach pozwala Ci pobrać dane. Tu możesz wskazać sobie format, na przykład podjedziesz wyżej, masz na przykład C S V i wrzucić to sobie do Excela, żeby wy-, wyciągnąć dane z bazy danych do jakiegoś innego narzędzia. Druga instrukcja służy do filtrowania danych, czyli odrzucania rekordów, które nie spełniają warunków. Inaczej mówiąc, jak zapiszę polecenie w taki sposób, to baza danych wyświetli mi z tabeli transakcji wszystkie kolumny, ale tylko te rekordy, które spełniają warunek, to znaczy te rekordy, które w kolumnie I D klienta mają wartość większą od dziesięć. I składnia wygląda w taki sposób, że warunek, czyli to co jest tu, to jest where, później mamy operand, operator i operand, co w praktyce sprowadza się do tego, że musimy mieć dwie strony równania i sposób ich równania, tak? Czyli operator to może być równa się, może być większe równe, tych operatorów jest wiele. I znowu, gdy wykonamy ten kod, no to zobacz, że w kolumnie I D klienta nie mamy ani jednego klienta, którego wartość byłaby mniejsza niż jedenaście, bo napisaliśmy mniej większe od dziesięciu. Jak napiszę większe równe, to może dziesięć się pojawi. O, proszę bardzo, taki klient też zakupów u nas dokonał. Ponieważ chciałbym, żebyś też mógł sobie ćwiczyć przy okazji, to mam dla Ciebie pierwsze zadanko. Chciałbym, żebyś samodzielnie, oczywiście odpowiedzi znajdziesz w skrypcie razem z tą tabelką, która tworzy i tym kodem, który tutaj widzisz, też będzie odpowiedź dla, na każde z zadania, ale chciałbym, żebyś spróbował wyświetlić z tabeli z transakcjami listę wszystkich transakcji, czyli wszystkie kolumny o transakcjach, których wartość jest większa od osiemdziesięciu tysięcy.
Ta informacja, Ci podpowiem, jest przechowywana w kolumnie z ceną. Trzecia rzecz to grupowanie danych. Grupowanie danych na samym początku może wydawać się najmniej intuicyjne, natomiast jest to kwestia tylko i wyłącznie ćwiczenia. W tym przypadku chciałbym Ci pokazać, jak mogłoby wyglądać zapytanie, które pokazywałoby ilość transakcji dokonanych przez danego pracownika oraz łączną kwotę, na jakie te transakcje zostały wykonane. I teraz, żeby pogrupować dane, wykorzystujemy instrukcję group by, a tu piszemy kolumnę, po której chcemy grupować. Grupowanie po kolumnie oznacza, że wszystkie rekordy, które mają w kolumnie I D pracownika tę samą wartość, staną się jednym rekordem. Możemy też filtrować dane, czyli instrukcję where wykonać. No, mi w tym momencie nie będzie to potrzebne. Mogę Ci tylko pokazać, gdy wykonamy najpierw standardową instrukcję select gwiazdka, to zobacz, że I D pracownika, tu może klikniesz, to ona się posortuje. Na przykład dla pracownika dwadzieścia występuje dwa razy, czyli ten pracownik wykonał dwie transakcje. Na kwotę widzimy około tam stu pięćdziesięciu tysięcy. I teraz, żeby wyświetlić informację o tym i zgrupować dane, ile dany pracownik transakcji dokonał, no to musimy dane pogrupować, czyli dodajemy group by. Zróbmy na razie tyle. I to, co się stało, to zobacz, że z dwudziestu dwóch rekordów zrobiło się nam siedemnaście, ponieważ pracownicy, którzy wykonali więcej niż jedną instrukcję, są przy-, zapisani tu raz, to znaczy ten, to tak naprawdę zwraca unikalną listę pracowników. Ale przy grupowaniu, ponieważ grupujemy wiele rekordów w jeden, możemy teraz użyć tak zwanych funkcji agregujących, takich jak suma, jak średnia, jak wartość minimalna, maksymalna, jak liczba rekordów. I to w tym przypadku chciałbym zrobić. Zobacz, że jak odkomentowałem teraz te dwie funkcje, to mogę wyświetlić informację, ile transakcji, inaczej wprost to jest napisane jakby zlicz liczbę rekordów, ale wiemy, że czytamy z tabeli z transakcjami, to możemy to zinterpretować na ilość transakcji, jaką dany pracownik wykonał oraz łączną jego sumę. W przypadku d-, pracownika dwadzieścia mówiliśmy, że powinniśmy mieć dwie transakcje i około sto pięćdziesiąt tysięcy, co się zgadza. W ramach samodzielnego ćwiczenia wyświetl tutaj jeszcze, proszę, informację o dacie najwcie-, najwcześniejszej transakcji, to znaczy jeśli są pracownicy, którzy wykonali więcej niż jedną transakcję, to fajnie by było, żebyś wyświetlił tutaj informację, w jakiej dacie, kiedy ta transakcja została wykonana, najwcześniejsza. Podpowiem Ci, że jest taka funkcja, jak nazywa się min, czyli wartość minimalna i w nawiasie musisz podać odpowiednią kolumnę. Skoro już umiemy grupować, to możemy też przejść do filtrowania grup, czyli klauzuli bardzo, bardzo podobnej do where. W where filtrowaliśmy rekordy, pisaliśmy where i mieliśmy operand, operator, operand, a tutaj jest tak naprawdę to samo, tylko zamiast where piszemy having i też mamy operand, operator, operand, czyli po zgrupowaniu Czyli po wykonaniu instrukcji z poprzedniego przykładu możemy teraz powiedzieć, chcemy na przykład tylko takich pracowników, którzy wykonali więcej niż jedną transakcję. W związku z czym wszystkie rekordy, które mają tutaj wartość równą jeden, zostaną odrzucone. Zobacz, że gdy wykonamy ten kod, rzeczywiście tak się dzieje. I teraz pora dla pracy, na pracę domową dla Ciebie. W tej części chciałbym, żeby wyświetlił mi listę klientów o identyfikatorach większych niż szesnaście, którzy wy-, wydali na zakupy mniej niż dwadzieścia tysięcy złotych. I chciałbym też zobaczyć, ile dany ka-, każdy z tych klientów pieniędzy u nas w sklepie wydał. Piąta klauzula to sortowanie danych, które po prostu określa kolejność rekordów. Jeśli napiszemy sobie taki warunek, wyświetl mi wszystkie kolumny z tabeli z transakcjami dla klientów większych od dziesięciu. I teraz możemy sobie wskazać kolumnę, po której chcielibyśmy, żeby te dane były posortowane. Na przykład I D klienta. To zobacz, że teraz wartości są posortowane według tej kolumny, a nie żadnej innej. Oczywiście nie można sortować po dwóch kolumnach jednocześnie, ale można sortować na przykład po dwóch kolumnach w ten sposób, że najpierw sortujemy dane po jednej kolumnie, a później jeśli się zdarza tak, że na przykład są rekordy, które mają tę samą wartość w sortowanej kolumnie, posortować po drugiej. Na przykład zobacz, że tu mamy taki, e, przypadek, że I D klienta szesnaście ma dwie transakcje, ta jest wcześniejsza, ta późniejsza, a moglibyśmy powiedzieć, że chcemy posortować po I D klienta, ale jeśli jest kilka rekordów z tą samą wartością, po, posortuj później po dacie, ale w sposób malejący, czyli słówko dodajemy descending. I teraz zobacz, że pierwsza wartość to jest rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, druga dwa tysiące dwudziesty drugi. Tu mamy podobnie najpierw listopad, a później kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tu jak widzisz, potwierdza się to, co mówiłem, wcale nie musisz filtrować danych, grupować ich, żeby na przykład używać instrukcji order by. To musi być zawsze select i from, a reszta wedle Twojego uznania. Grunt byś kolejność zachował, czyli nie próbował robić na przykład czegoś w ten sposób, no bo to Ci nie zadziała. Najpierw musi być where, później musi być order by. Znowu zadanko dla Ciebie. Wyświetl informację o średniej wartości transakcji dokonanej przez każdego pracownika i posortuj te wyniki pod kątem tej wartości transakcji, ale malejąco, czyli pierwsze wyniki to powinny być wyniki średniej transakcji, średniej wartości transakcji najwyższej, później trochę niższej, a ostatni rekord to będzie transakcje dokonane przez pracownika, którego średnia wartość transakcji jest najniższa. Descending to jest, e, sortowanie Malejące, ascending albo nie pisanie nic, bo to jest jedno i to samo, domyślnie jest rosnące, to słowo ascending. Ograniczenie danych, czyli ostatnia klauzula, ona tutaj jest pierwszy taki przypadek, kiedy coś działa trochę inaczej w innych bazach danych, to znaczy w Oraclu mamy instrukcję fetch, a w na przykład Postgresie czy S Q L Serverze instrukcję limit. I tu stworzyłem taki bardziej rozbudowany przykład. Możesz na chwilę zatrzymać teraz to nagranie i starać się zastanowić, co, jakie dane te zapytanie zwraca, jak je zinterpretować. Tutaj wyświetlamy sumę wydatków klientów w naszym sklepie, ale tylko tych, którzy mają identyfikator mniejszy równy szesnaście. Tu grupowaliśmy dane, więc to nie dodaje nam żadnej, że tak powiem, wartości. Wybieramy tylko te dane, których suma zakupów, transakcji przekracza dwadzieścia tysięcy, sortujemy je malejąco, a na koniec wybieramy tylko dwa wyniki. Zobacz, że jak zakomentuję tą linijkę, pisząc dwa myślniki, to mamy czternaście wyników, a teraz, gdy zrobię to w ten sposób, to wyniki mamy dwa, czyli tak naprawdę to zapytanie zwraca dwóch klientów, którzy wydali u nas najwięcej, z tym warunkiem, że są to klienci o identyfikatorach mniejszych niż szesnaście i tych, którzy, których suma zakupów przekracza dwadzieścia tysięcy złotych. Jakbyś chciał wykonać wszystkie te, cały ten kod w innej bazie danych, to on oczywiście zadziała, z tą jedną różnicą, jak przypominam, że zamiast tej instrukcji w Postgresie czy S Q L Serverze musisz napisać limit dwa. W Oraclu to nie zadziała, ale w tamtych bazach zadziała.
Wiem, że w tym momencie może towarzyszyć Ci uczucie pewnego niedosytu, no bo pokazałem sporo, natomiast nie pewnie aż tak szczegółowo, jakbyś sobie tego życzył, natomiast nadrzędnym celem tego odcinka było pokazać Ci możliwości, zaprezentować na kilku prostych przykładach, co takiego polecenie select oferuje i jakie możliwości Ci daje. Dużo więcej oczywiście będzie w kursie S Q L, gdzie o samym grupowaniu jest dedykowany moduł, który pewnie kilkadziesiąt minut albo nawet ponad godzinę będzie trwał. Przypominam, że nagrałem dwa bardzo inne, e, fajne, ciekawe materiały, w których pokazałem, jak łączyć tabele w S Q L-u, wykorzystując instrukcję join oraz czym są funkcje analityczne. Niech baza danych będzie z Tobą. Cześć!